Młotowiertarki DED7852 i DED7852QC służą do wiercenia udarowego w betonie, betonie zbrojonym czy innych materiałach budowlanych. Przeznaczone są również do lżejszych prac związanych z podkuwaniem. Trzy tryby pracy pozwalają zastosować te urządzenia również do wiercenia w materiałach takich jak drewno czy metal. Dodatkowo model DED7852QC posiada możliwość zmiany uchwytu SDS+ na uchwyt wiertarski samozaciskowy, który pozwala zastosować standardowe wiertła do drewna i metalu z uchwytem walcowym. Dzięki specjalnej konstrukcji zmiana z uchwytu SDS+ na uchwyt wiertarski jest bardzo szybka i nie wymaga narzędzi. Całość zapakowana w funkcjonalnej walizce wraz z akcesoriami pozwalającymi na pracę zaraz po rozpakowaniu. Młot udarowo-obrotowy DED7838 służy do wiercenia udarowego w betonie, betonie zbrojonym i innych materiałach budowlanych. Przeznaczony jest również do średnio ciężkich prac związanych z podkuwaniem czy kuciem w betonie. Cztery tryby pracy pozwalają zastosować to urządzenie również do wiercenia w materiałach takich jak drewno czy metal. Dla poprawy komfortu zastosowany został system VCS, czyli system tłumienia drgań, który w znacznym stopniu pochłania wibracje podczas pracy. Całość zapakowana w funkcjonalnej walizce wraz z akcesoriami pozwalającymi na pracę zaraz po rozpakowaniu.
Anything you want. Tell everyone you can have anything you want.